Obejmując urząd wójta gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko da, dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg. Jestem zbudowany tym, że po raz czwarty mieszkańcy naszej gminy powierzyli mi mandat wójta i będę mógł kierować naszą gminą przez następną kadencję. No plany są, wynikają z, z uchwalonego budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i planów, które mamy, jeżeli chodzi o prowadzenie inwestycji. Kilkanaście inwestycji mamy już rozpoczętych, będziemy to kontynuować w obszarze tak budynków kubaturowych, jak również inwestycji liniowych. Przed nami oczywiście rozbudowa, dokończenie rozbudowy stacji uzdatniania wody w Żyrakowie. Chcielibyśmy, chcielibyśmy oczyszczalnię ścieków Woli Żyrakowskiej również rozbudować, bo są takie potrzeby. No dalsza, dalsza budowa sieci wodociągowych, kanalizacyjnych, jak również dróg, które są na pewno ważne dla każdego mieszkańca. To jeżeli chodzi o inwestycje liniowe, natomiast jeżeli chodzi o inwestycje kubaturowe, no to mamy rozpoczęte budowę czterech, czterech remiz w czterech miejscowościach. Myślimy o budowie żłobka w Żyrakowie. Również przed nami rozbudowa szkoły podstawowej w Zasowie, gdzie chcemy utworzyć przedszkole, kolejne już w naszej gminie. Także wiele zadań jeszcze przed nami. Z panią przewodniczącą Marią Bodzioch praktycznie współpracuję przez trzy ostatnie kadencje. W pierwszej kadencji była radną, przez dwie ostatnie kadencje była przewodniczącą. Ta, ta współpraca zawsze się nam układała bardzo, bardzo dobrze. Jest sprawdzonym, dobrym przewodniczącym, który potrafi dobrze prowadzić obrady sesji, jak również rozumie potrzeby nie tylko swojej miejscowości, ale potrzeby wszystkich miejscowości z terenu naszej gminy.